Moja droga Leo, na wypadek mojej nieuchronnej śmierci życzę ci, byś dożyła jeszcze sędziwszego wieku niż ja. Nie opłakuj mnie, Leo. Choć przeszedłem wiele, moje życie było długie i niezwykłe. Umarłem, ale robiłem to, co było mi pisane. Nie mogę doczekać się tego raju, Leo, oraz spokoju i spoczynku, którego jako śmiertelnik zaznam wreszcie po drugiej stronie. Chociaż wiem, że nie, nie wierzysz mi, gdy prawię o złych omenach, to chyba zaczynasz podejrzewać, że w moich słowach kryje się ziarno prawdy. Jeśli się nie mylę co do przebiegu wydarzeń, już wkrótce na jaw wyjdą prawdy, które sprawią, że uwierzysz. Być może nawet stanie się to w dniu mojej śmierci. Wierzę bowiem, że jeśli naszemu światu przeznaczone jest przetrwać, to masz do odegrania kluczową rolę w jego zbawieniu. Choć nie wiem, ani nie zamierzam spekulować, jaka może być to rola. Żyj dobrze, moja droga Leo. Kochający cię całym sercem. Wujek Descartes.